Dzień dobry Państwu, jesteśmy dzisiaj przed stacją Orlenu, nagłaśniamy temat, który elektryzuje opinię publiczną, a mianowicie to, co się dzieje na rynku paliw. Od dawna mamy informację, że na Ukrainę o, wspiera świadczeniami socjalnymi, nie tylko przekazywaniem uzbrojenia, ale także paliwami na ogromną skalę państwo ukraińskie. Nie mówimy o bagatelnych kwotach, jak dowiadujemy się z danych Ośrodka Studiów Wschodnich, tylko w okresie od stycznia do maja na Ukrainę pojechało sześćset osiemdziesiąt tysięcy ton gotowych paliw. sześćset osiemdziesiąt tysięcy ton to sto siedemdziesiąt pełnowymiarowych cystern jeżdżących codziennie. sto siedemdziesiąt cystern dziennie przez sześć miesięcy, trzydzieści dni, dzień w dzień. Od dawna kierowcy, przewoźnicy czy nasi działacze mieszkający przy granicy z Ukrainą mówili, że widać korowód polskich cystern jadących na Ukrainę. Dziś dowiadujemy się, jak wielka jest tego skala, dowiadujemy się między innymi z artykułu Newsweeka i dowiadujemy się jeszcze jednej bardzo interesującej rzeczy, która jest dla nas bulwersująca, a mianowicie, że paliwo jadące tam e, po pierwsze nie jest objęte systemem nadzoru, systemem S E N T, który wdrożyło Ministerstwo Finansów. E, to znaczy jest to system śledzący ruch każdej cysterny w polskim systemie paliwowym. Natomiast paliwo jadące na Ukrainę nie jest objęte tym systemem. E, nie wiemy tak naprawdę, gdzie to paliwo jedzie, co się z nim dzieje. Jeżeli któraś cysterna jadąca teoretycznie na Ukrainę chciałaby to paliwo wylać w Polsce, no w ten sposób dochodzi do przemytu paliw, w ten sposób chodzi, dochodzi do afer paliwowych, to tak naprawdę jest to nieweryfikowalne z punktu widzenia Ministerstwa Finansów. A jaka jest skala korupcji na Ukrainie, doskonale wszyscy wiemy. E, więc trudno mieć stuprocentową pewność, że rzeczywiście to całe paliwo z Polski wyjechało. Druga sprawa, nie mniej interesująca i pokazująca, że mamy tu do czynienia z sytuacją typu okazja czyni złodzieja, to fakt, że paliwo wyjeżdżające na Ukrainę nie jest objęte ani V A T-em, ani akcyzą, co oznacza, że gdy Polacy płacą za paliwo ponad sześć złotych, to na, to na Ukrainę ono jechało w cenie poniżej czterech złotych. To ogromna różnica. Pytanie, dlaczego Polacy za paliwo muszą płacić znacznie więcej niż Ukraińcy. To pytanie <laughs> prawdopodobnie do wyborów pozostanie otwarte, tej odpowiedzi nie poznamy. Natomiast my zwracamy uwagę jako Konfederacja, że po pierwsze rząd PiSu wykorzystuje Orlen do kampanii wyborczej, po drugie, że konsekwentnie wykorzystuje całą infrastrukturę państwa polskiego do wspierania sąsiedniego państwa i sąsiedniego narodu, tak finansowo, zbrojeniowo, jak i paliwowo, nie dostając niczego w zamian, dostając tylko kolejny policzek za policzkiem, czy w sprawach blokady administracyjnej ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej, czy w sprawach niszczenia polskiego rynku rolnego przez zalew produktami międzynarodowych agroholdingów, czy poprzez aferalne działania, jak widzimy na giełdzie papierów wartościowych ze strony jednego z oligarchów ukraińskich. No i wreszcie cała ta sprawa z paliwami.
Myślę, że czara goryczy się przelewa. Konfederacja proponuje ochronę polskich interesów gospodarczych, proponuje hasło zero socjalu dla Ukraińców i proponuje asertywną politykę wobec Ukrainy. Zaś jeżeli chodzi o nadużycia, do których dochodzi w Orlenie, o te nieprawidłowości, one muszą zostać rozliczone po wyborach i Konfederacja jest jedyną siłą polityczną, która te rozliczenie gwarantuje. To odroczona płatność, Polacy za to wszystko płacą, to wszystko w kosztach paliw, w dywidendzie, która nie wpłynie do akcjonariuszy, która nie wpłynie do Skarbu Państwa i my jesteśmy takiej polityce przeciwni. To nie jest polityka racji stanu. Czy mają Państwo jakieś pytania do tematu dzisiejszej konferencji prasowej? Jeżeli nie ma, dziękujemy bardzo. Dobrego dnia.